Majorem jest chorąży Piotr Skoczylas. Dowódcą uroczystości jest porucznik Łukasz Białobrzeski.
Pani minister, dowódca uroczystości porucznik Białobrzeski melduje funkcjonariuszy i pracowników do uroczystości z okazji nadania sztandaru Zakładowi Karnemu w Goleniowie.
Wiceminister Sprawiedliwości pani Katarzyna Frydrych dokonuje przeglądu pododdziałów Służby Więziennej. Pani minister towarzyszy zastępca dyrektora generalnego Służby Więziennej pan generał Andrzej Leńczuk.
Kochajcie ojczystą ziemię. Kochajcie swoją świętą wiarę i tradycję własnego narodu. Wyrośnijcie na ludzi honoru, zawsze wierni uznanym przez siebie najwyższym wartościom, którym trzeba służyć całym swoim życiem.
O wbicie pierwszego gwoździa w imieniu ministra sprawiedliwości proszę panią wiceminister sprawiedliwości Katarzynę Frydrych.
Szanowni Państwo, w tym momencie następuje przekazanie sztandaru dyrektorowi Zakładu Karnego w Goleniowie. Służba więzienna, a pod godłem napis Służbie Rzeczypospolitej. Ponadto pomiędzy godłem a napisem w skład pocztu sztandarowego Zakładu Karnego w Goleniowie wchodzą dowódca pocztu plutonowy Mariusz Borycki, sztandarowy kapral Szymon Nowak, asystuje młodszy chorąży Michał Soska.